Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do wspólnego rozważania Słowa Bożego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem i wiecznym, doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W Jerozolimie trybun rzymski, chcąc dowiedzieć się dokładnie, o co Żydzi oskarżali Pawła, zdjął z niego więzy, rozkazał zebrać się arcykapłanom i całemu Sanhedrynowi i wyprowadziwszy Pawła, stawił go przed nimi. Wiedząc zaś, że jedna część składa się z saduceuszów, a druga z faryzeuszów, wołał Paweł przed Sanhedrynem: Jestem faryzeuszem, bracia, i synem faryzeuszów, a stoję przed sądem za to, że spodziewam się zmartwychwstania umarłych. Gdy to powiedział, powstał spór między faryzeuszami i saduceuszami i doszło do rozłamu wśród zebranych. Saduceusze bowiem mówią, że nie ma zmartwychwstania ani anioła, ani ducha, a faryzeusze uznają jedno i drugie. Powstała <coughs> wielka wrzawa. Zerwali się niektórzy z uczonych w piśmie spośród faryzeuszów, wykrzykując wojowniczo: Nie znajdujemy nic złego w tym człowieku. A jeśli naprawdę mówił do niego duch albo anioł? Kiedy doszło do wielkiego wzburzenia, trybun, obawiając się, żeby nie rozszarpali Pawła, rozkazał żołnierzom zejść, zabrać go spośród nich i zaprowadzić do twierdzy. Następnej nocy ukazał mu się Pan. Odwagi, powiedział, trzeba bowiem, żebyś i w Rzymie zaświadczył o mnie, tak jak dawałeś o mnie świadectwo w Jeruzalem. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim, Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Aklamacja. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Aby wszyscy stanowili jedno jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. W pierwszym czytaniu widzimy, powiedziałbym, taki spryt apostolski Pawła, który będąc oskarżany przez Żydów, wykorzystał sprytnie to, że oni sami nie potrafili się dogadać, a konkretnie saduceusze i faryzeusze. Mieli inne poglądy, inne przekonania. I Paweł, znając ich właśnie różnice, kiedy mają go przesłuchiwać, kiedy mają go właśnie jakoś tam oceniać, sądzić, zrobił coś takiego, jak to się mówi, włożył kij w mrowisko. A włożył go takimi słowami, że powiedział, że właśnie jest faryzeuszem, że spodziewa się zmartwychwstania umarłych. A okazało się, że właśnie saduceusze mówią, że nie ma zmartwychwstania ani anioła, ani ducha. A faryzeusze zaś uznają jedno i drugie. I wtedy powstała wielka wrzawa, wielki spór między innymi. Do tego stopnia, że trybun rzymski, bojąc się, żeby tego Pawła nie rozszarpali, to go umieścił właśnie w twierdzy. I wtedy objawia mu się Bóg. Więc zobaczcie, najpierw przychodzi jakieś niebezpieczeństwo, zamieszanie, obawy, ale w tym wszystkim okazuje się, że Pan Bóg jest obecny, bo przychodzi i pociesza Pawła odwagi. Trzeba bowiem, żebyś w Rzymie zaświadczył o mnie, tak jak dawałeś świadectwo o mnie w Jeruzalem. A więc z tego dzisiejszego czytania, z tej postawy Pawłowej, możemy się uczyć po pierwsze właśnie ewangelicznego sprytu. Trzeba być przebiegłym jak wąż, a nieskazitelnym jak gołąb.
Uczymy się odwagi i świadomości, że Pan Bóg jest. On może nam <clears throat> nie na każdym kroku to pokazywać, ale tak jak właśnie przychodzi po całej tej akcji, że tak powiem, i wspiera Pawła swoimi słowami, tak samo i do nas Pan Bóg po jakichś trudach, przeciwnościach może w każdej chwili przyjść ze słowem pociechy, ze słowem zapewnienia, żeby się nie bać, żeby robić to, co trzeba, bo chodzi o świadectwo o Jezusie Chrystusie, bo chodzi o świadectwo wiary. Psalm 16. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Pan Bóg jest tym, który pragnie dla nas dobra i szczęścia. I żeby ktoś mógł być szczęśliwy, że mógł spokojnie żyć, to potrzebuje często Bożej obrony, bo ciągle jesteśmy atakowani przez jakieś słabości, przez grzechy. Jesteśmy atakowani przez ludzi, którzy myślą inaczej, którzy postępują inaczej. I dlatego trzeba właśnie, tak jak psalmista, prosić Boga, aby nas strzegł, aby nam pomagał. I w drugiej zwrotce jest takie ciekawe zdanie: błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. A więc Pan Bóg dał nam rozsądek i trzeba modlić się tak, jakby wszystko zależało od Pana Boga, ale pracować tak, jakby wszystko zależało od nas. Pracować, podejmować decyzje, analizować, zastanawiać się. Bóg nam dał rozsądek, dał nam mądrość, dał nam rozum i popełniają błąd ci, którzy mówią, że ja się tylko modlę. Mam jakieś problemy, ale tylko się modlę, zaufałem Panu Bogu i tylko się modlę. Módl się oczywiście, ale skoro Pan Bóg dał rozsądek, to właśnie trzeba tego rozsądku słuchać, trzeba analizować, szukać rozwiązań. I dzisiejsza Ewangelia, która jest dalej tą kontynuacją tego, z poprzednich dni też Ewangelii, jest kontynuacją tego, co wydarzyło się w wieczerniku. Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy modli się do Ojca i właśnie prosi Ojca, tu jest wielokrotnie podkreślona sprawa jedności. Modli się, aby właśnie uczniowie Jego byli jednością, a wzorem tej jedności jest relacja Jezus i Ojciec. Ta relacja doskonałej jedności, ona jest możliwa dzięki Duchowi Świętemu. Zatem jeśli chcę być chce żyć w jedności, jakiejkolwiek jedności, to w centrum trzeba postawić Jezusa, nie człowieka, nie rzecz, bo człowiek może zawieść, rzecz się może popsuć, zniszczyć, ale właśnie w centrum stawiamy Jezusa i prosimy Ducha Świętego o to, żebyśmy byli jedno. I to dobrze obrazuje właśnie istotę tej jedności sakrament małżeństwa. Kiedy w centrum postawimy Jezusa, to na nim możemy budować właśnie jedność małżeńską. Przed momentem zawarcia sakramentu wzywamy Ducha Świętego, aby ten Duch Święty właśnie zjednoczył to małżeństwo, aby on w jego mocy dokonał się sakrament. I warto tak postępować, tak czynić, kiedy brakuje tego skoncentrowania się na Jezusie, brakuje wzywania Ducha Świętego, to właśnie w małżeństwie ten sakrament nie będzie funkcjonował dobrze. Pięknie, że mówi mąż o żonie, że ja poza tobą świata nie widzę, ale tak naprawdę trzeba wpatrywać się przede wszystkim w Jezusa, bo dzięki Niemu twoja żona będzie lepsza i świętsza. Dzięki Niemu twój mąż będzie lepszy i świętszy. A skoro on będzie lepszy i świętszy przed Bogiem, to będzie lepszym mężem dla ciebie. Będzie lepszą żoną dla ciebie. Jezus nikogo, niczego nie chce zabierać, ale jeśli mąż ma właśnie takie głębokie spojrzenie wiary, to powinien się bardzo cieszyć, że ma pobożną żonę. Żonę kochającą Boga, bo jeśli ona naprawdę kocha Boga, to będzie bardziej kochać Jego. Jeśli mąż jest bardzo pobożny, kochający Boga, to mąż będzie bardziej kochał swoją żonę i będzie lepszy dla tej żony. Dlatego czasem błąd popełniają mężowie, którzy zabraniają żonom, co tam będziesz latać do kościoła, siedź w domu, nie wygłupiaj się. Ty możesz mieć inne potrzeby relacji z Panem Bogiem i kiedyś o tym już mówiłem, to wynika z budowy mózgu, wynika z psychiki męskiej i różnic między psychiką męską a kobiety, ale ostatecznie możesz właśnie to zrozumieć, zobaczyć, zaakceptować, że żona ma takie potrzeby, ale jeśli ona będzie częściej się modlić, to ona będzie lepszą żoną, to ona będzie lepszą matką i podobnie ty takim będziesz się stawał. Módlmy się dzisiaj właśnie o to tym Słowem Bożym, abyśmy budowali relacje jedności, jedności właśnie w małżeństwie, w rodzinie, w miejscach pracy, w parafii, w naszej ojczyźnie, abyśmy budowali jedność, abyśmy byli jedno. Nie jest to sprawa łatwa, ale konieczna, dobra, w jedności, w jednomyślności, choć jednomyślność jest bardzo trudna, bo przecież każdy z nas jest inny, ma inne myślenie, ale w zasadniczych rzeczach, żebyśmy potrafili się łączyć. A to jest sprawa niełatwa, trudna. Natomiast kiedy budujemy jedność na Chrystusie, na trwałym fundamencie, na prawdzie, bo Jezus jest prawdą, na Jego słowie, to wtedy budowanie jedności będzie o wiele <coughs> przepraszam, wtedy budowanie jedności będzie o wiele prostsze i skuteczniejsze. Do tego trzeba Ducha Świętego. Wzywać Ducha Świętego, bo po ludzku jest bardzo dużo rzeczy, które nas dzielą. Sami się łatwo dzielimy. Szatan, który jest tym, który dzieli, próbuje na wszelkie możliwe sposoby skłócać, oddzielać od siebie, odciągać. A Duch Święty jest tym, który to wszystko wiąże, przenika, udoskonala. Na drodze walki o budowanie jedności. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.